Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Właśnie przyjechałam do stajni razem z naszą nową kamerzystką Kingą. Możecie ją pozdrowić serdecznie, zobaczymy, jak się spisze w roli kamerzysty. Dzisiaj mamy do ogarnięcia w sumie trzy koniki. Pokerka, Pandorkę i Sigę, także musimy przygotować sprzęt, albo może w ogóle najpierw po nie pójdziemy, a później przygotujemy sprzęt. Myślę, że najpierw na Sigę wsiądę. Muszę tylko zobaczyć rozpiskę jeszcze, co na którego konia. To jest na pewno na Pandorę, bo ma e, na chrapki maskę. Dobra, po prostu na razie wezmę skrzynkę i pójdziemy po konie, tak będzie najlepiej. Jeszcze weźmiemy im coś dobrego z mojej paki, bo oczywiście e, ja tutaj w tej stajni rozpieszczam konie. Możemy wziąć dwa lizaczki. Nie, to są paluszki z końskiej cukiereczki. Pamiętajcie, że na hasło mizerka macie dziesięć procent zniżki. dziesięć. dziesięć, nie piętnaście, dziesięć. Kamerzystka dziesięć czy piętnaście?
Dziesięć.
Dobrze. <laughs> Dobra, idziemy. Cześć! Zobaczcie, co wam przyniosłam. Matka was tak nie rozpieszcza, proszę. Proszę, Sigusiu. Zjadaj. Pandorka, proszę. O, jakie pychotki, nie? Chodź tu. Dobra. Sigusia albo zgubiła kantar, maskę na pewno. A kantar to nie wiem, ale ja jestem patenciara, więc tutaj zaraz ci zmontujemy kantar. O. Sorry, Pandora. Dobra. I idziemy do sklepu. Chodźcie. Proszę Państwa, na pierwszy ogień idzie Signoria. Przygotowałyśmy już cały sprzęt. O, tam wisi, można pokazać. Ale teraz szybkie czyszczonko i wsiadamy. Mamy trzy konie do ogarnięcia, więc nie ma co się rozrabiać. Jeszcze z drugiej strony ładnie. Ale masz brudne nogi. Dawno w sumie na Sidze nie siedziałam. Kiedy to było Sigusia? Chyba z rok temu. A na Pandorze w ogóle jeszcze. Także jestem ciekawa jej strasznie. Nie, powiedz, wtedy jeździłyśmy na Hakamorę. Fajnie się bawiłaś? Fajnie, że się cieszysz. Wisi na boksie Signori, więc raczej to jest Signori. Weźmiemy granatowy, żeby pasował, tak, wiadomo, matching musi być. Uff.
Ja ją muszę po prostu nauczyć influencerstwa, tą Julię. Ona nie może w takich rzeczach jeździć. A, Boże, to jeszcze trzy różne popręgi były. Jezu, jeszcze na pierśni. Co ona z tym wszystkim robi? Dobra. To wszystko takie brudne, pojwieczone. No ale tak to jest, jak gwiazda nie ma czasu po prostu na takie rzeczy. O Jezu, jakie lekkie. Może w życiu nie miałam chyba, znaczy już dawno nie miałam do ogarnięcia trzech koni. Bo w życiu to miałam i więcej, ale jakaś mucha tu lata. Wszystko ładnie poprawimy. Dobra. Mordeckę am, otwórz. Ładnie otwórz. Am. Am. Pięknie, żeś zrobiła am. Moje włosy wszędzie latają. Chodź, łatwo jest z nimi zrobić porządek. Powoli. Powoli. Ale dziwnie mieć przed sobą siwe szyjsko.
Nie mam w ogóle jego własności w tym zakręcie. Wychodzę za zakrętu, no to i tak idzie. Spróbuję jeszcze raz, żeby to poprawić jakoś. Żeby to tak nie wyglądało. Nie?
O Jezu, co za baran! Tu miałam mało miejsca, żeby ją wyprostować. Nie wiem, czy z racji tego, że w sumie dawno na niej nie siedziałam, nie trenujemy wspólnie. No może Julii to lepiej wychodzi. <laughs> Ale jak już miałam ten dłuższy zakręt, to już yy, ładnie mi się udało przypilnować. Miałam jakby więcej miejsca, żeby nad tym pomyśleć i to zrobić, także zakończyłyśmy na miarę ładnych drążkach na galop. Zobaczcie, jak się Sigusia ośliniła. No i co? I wstępujemy teraz. Chwilę trzeba odpocząć. No, fajnie było? Ciocia fajna była? No, musiałam trochę pobiegać z ciocią, nie? Ale ładnie się ośliniłaś. Trochę tam na lewo miałyśmy problem, ale wiecie, to się wyklepie. To się wyklepie. Jeśli byście byli zainteresowani, to Sigusia jest na sprzedaż, także e, śmiało pisać do J B Show Jumper. Także Sigusia jest na sprzedaż, więc może ktoś szuka fajnego konia. O, ale się namęczyłaś, co? Biedulko, o, jak się namęczyłam. No jak się namęczyłam, jestem taka zmęczona. Tak, taka zmęczona. Ciasteczko byś chciała? Zaraz ci coś przyniosę. Chodź, chodź. Ale gorąco mi. Biedulko nasza, ty tak wymagają od ciebie takich trudnych rzeczy. Szybkie chłodzenie. Jesteś gotowa na ciocię, mizercie? Chodź. Zobaczymy, czy ja jestem gotowa na ciebie. Kawał baby z ciebie jest. No, Pandora, ja to nie wiem, ja to się ciebie boję. Przecież ty ważysz siedemset kilo. No. Kawał konia. Paluszki. Tyk, drugi. Proszę Państwa, pierwszy raz będę jeździła na Pandorce, ale ja też pierwszy raz będę jeździła w nowym siodle Julki B. Więc zobaczymy, czy wygodne. Także przetestujemy dzisiaj i pójdziemy z Ulą na spacer i z Szarusiem. Pandorka, co ty o tym myślisz? Nie, no to chyba na luzie, co? Ale to był Uli pomysł, żeby nie było. Idziesz kinia z nami?
Mogę się przejść.
Tyk, tyk. Proszę bardzo, okno na świat. Jak się z tym czujesz?
No, am. Dobra. Ale jesteś wysoka. Brakuje mi kilku centymetrów. Czekaj, jeszcze nie chrumkaj, jeszcze proszę, jeszcze nie teraz. Dobra.
O, jaki dzień, jaki dzień.
No i tutaj to tu jest to ogłowie ładne presteka. Znajdziecie je w Horse Tack Shop. A z hasłem mizerka jeden otrzymacie piętnaście procent zniżki. W ogóle nie wiem, czy teraz nie jest na promocji. To ogłowie. Pięknie. Ale jesteś piękna. Będziesz ten, patrz tak. Ręce, ruszaj się.
Dobra, wiesz co? Będziesz się męczyć. Chodź.
Jezu, jaka ty duża jesteś. Ja nie wiem, czy ja na ciebie wsiądę. Zostaw Czarusia. Chodź. Z moim biednym kolankiem. Uuu, fajne! Mm, o no, fajne! Ej! Fajne! Ty siodło. No. Podoba mi się. No. Nie wiem, czy jest lepsze od mojego. Ale fajne. Fajne. Ten pandorka na spacer. O, jaka fajna szyja. Ja powinnam mieć takiego dużego konia. Od razu moja masa się rozkłada inaczej.
W zasadzie to jakbyśmy znalazły kamień, to możesz jeszcze się dosiąść.
Teraz to mówisz. Ale ona śmiesznie drepta.
Proszę Państwa, Pandorka pojeżdżona. Było fajnie. E, inna, inna niż Signoria. Totalnie inna, ale taka przyjemna, fajna. Fajna, dzielna. Podobało mi się. W kusie na początku miałam takie, o matko, <laughs> jak to dziwnie idzie. A, a w galopie mówię, o kurde, mega, mega wygodno po prostu się siedziało i się, no tak płynęło na niej, więc mega fajna w galopie. I co? I fajnie mi się jeździło, fajnie. Ale jednak co swój, to swój, mimo wszystko. No i troszeczkę to wszystko inaczej działa. <laughs> Jednak konie są przyzwyczajone do Julii B, ona ma dłuższe nogi, to totalnie inaczej działa, więc, więc śmiesznie. Poza tym Pandorka to jest typ pogrubiony i ona w ogóle wysoko nosi szyjsko i, I ciężko ją, przynajmniej mi, było rozluźnić, bo pewnie Julia ma jakieś na to, wiecie, swoje sposoby. E, pod koniec nam się udało trochę z, w dole pojeździć, więc, więc też się udało trochę rozluźnić, ale generalnie no, typ pogrubiony, wysoko w miarę osadzona szyja, więc, więc tutaj to już troszeczkę inaczej działa, ale mimo wszystko naprawdę Pandorka super jest i w sumie chciałabym jeszcze kiedyś na nią wsiąść, także mam nadzieję, że Julia B. E, da mi wsiąść i może coś mi postawi, może bym skoczyła coś na Pandorce, bo Pandorka tak fruwa, P klasę, nie wiem czy N chyba też, nie wiem, ale fruwa, no fruwa, dzielnie fruwa, mega fruwa, więc może kiedyś Julia B e, coś mi, coś mi postawi i da mi się karnąć jeszcze. Słuchajcie, update, jest dzień drugi, my sobie jeździmy koniki, e, tam Jula na Sidze i chciałam tylko powiedzieć, że dzisiaj e, lepiej mi się jeździ na Pandorce, już się nie czuję jak worek kartofli, już trochę ogarnęłam, wczoraj było gorzej, ale musicie mi wierzyć na słowo, że dzisiaj jest lepiej i ją trochę poznałam i już wiem jak działa, także e, jest fajna, tak, no. <laughs> I, i sobie pokusowałyśmy, zaraz będziemy galopować, mamy piękny zachód słońca w tle. E, dzisiaj dość późno przyjechałyśmy i wyjątkowo, ale, ale no, są piękne tutaj widoki, piękne zachody słońca, także no jest cudnie, no zobaczcie. O. <laughs> Jak wy śmiesznie wyglądacie.
Kurwa, tak dziwnie jedzie.
<laughs> Także rutynka musi być. Pandorka spłodziona będzie, ciastka dostała, nie? Powiedz, że dostałaś. Ośliniłaś łapy wszystkim. Tak, bo ona jak bierze, to od razu ślini wszystko. I to tyle, jeszcze pokerek nam został. No, i psia ryba do domu. Chodź, pokulek. Mam ciasteczko dla ciebie. Nie chcę ciasteczka. A ja mam dla niego ciasteczko, paluszka. Wszystkie dzisiaj dostają paluszki, więc i on dostanie paluszka. Wczor... Nie, przedwczoraj pokerek się rozwalił na nodze. Kto mnie obserwuje na Instagramie, to wie, więc e, koniecznie obserwujcie Instagrama, by być <clears throat> na bieżąco. Natomiast pokerek znalazł sobie fajną zabawę wkładania noga w drut kolczasty i włożył sobie nogę w drut kolczasty i się trochę załatwił. E, wczoraj już ta rana wyglądała dobrze. Z Julą oczywiście zrobiłyśmy mega e, opatrunek i to wszystko złapałyśmy, także zobaczymy jeszcze, jak dzisiaj to wygląda. No ale trzy dni temu nie wyglądało to za ciekawie, także... Ale widzę, że zobaczcie, chodzi? Chodzi. Może nie będzie tak źle. Chodź! Chodź, byczku. Pokazałabym wam bardzo chętnie, e, jak wyglądała ta noga, ale jak wstawię, to zablokują film. Proszę.
Jedzonko. Ale pychotki. A, nieźle wygląda. Tutaj możemy pokazać w sumie. Chodź z tej strony. Było aż do mięsa, ale widzę, że całkiem ładnie wygląda. Nie, nie musisz aż tak. Jest git. Jest git. Dobra. Chodźmy do stajni. Pokerek sobie znalazł świetne miejsce do zarządka. Nie? Jednak nie? Aha, no dobra. Także proszę Państwa, Pokuś już na lonży, stępuje śmiało do przodu. Tak z piętnaście minut stępa, o ile się nie położy. To teraz nie jest czas na tarzanko. Dawaj. Troszkę pokusujemy, zagalopujemy i w sumie e, tyle. Ja dzisiaj nie będę go zbytnio męczyła. Chciałam tylko zobaczyć, jak chodzi. Czy jest wszystko w porządku, czy nie kuleje e, na tą jego nóżkę, którą sobie uszkodził. Będzie tarzanko. Nie, no nie teraz. Pokuś. Idź. O Jezu, będzie tarzanko. No jak nic będzie. Turlanko. To już? Tak. Tak. Super. Tak. Dobra. Tak. Tak. Tak ostatnio miał masaż. Teraz od razu pięknie chodzi. No, jaki krok ma, super koń. Hop, hop, hop. Przód, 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 przód. Ciśniesz, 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 chłopak. Hopie. Skurczybyk, jak on ładnie idzie. Gosia go nareperowała. Ładnie. Dobry. Tak jest, ale ładny koń. Galopuj. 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 Śmiało do przodu. Tak. Tak. Tak jest. Super.
Tak. Super koń. Brawo. Proszę Państwa, robimy jedzonko dla koników Julii. E, musimy aż dla trzech zrobić. Także trzeba tutaj wszystko powyciągać i, i ogarnąć. Czekajcie, to jest jej... Pokerku, jaki ty jesteś ładny. Jedzonko zostało zrobione, pokerek ma, Pandorka ma, Sigusia ma, Alicante ma, wszyscy mają, tak? No, to teraz można jeszcze się zająć pokerkiem, zrobić jego ranki, tak? Ogarnąć. No i konik może iść na paślisko. Tak, bo tutaj miałeś małą rankę. O, ale mi się sypnęło. Już się ładnie goi. O, pyk, przyklepane. Pięknie. Jeszcze psikniemy mu, bo strasznie, znaczy strasznie, trochę mu grzeje. No, elegancja Francja. Super, jeszcze jakieś małe ranki zrobimy e, tym z Horseline'a. Skin Help z C B D. E, to jest w ogóle fajny środek, bo przeciwdziała bliznom, żeby nie powstawały, więc sobie testujemy. Cyk, na jakąś starą, to akurat stara była blizna. To mam jeszcze, to jest akurat świeże, więc zobaczymy, czy da jakiś rezultat. Na razie super się goi. To wcześniej było takie spuchnięte. Ja nie wiem, no ten koń to jest po prostu jakiś ewenement. Jego tylne nogi to wyglądają jak pobojowisko. Tutaj w ogóle był bardzo pogryziony przez owady, ale zaczęłam właśnie to stosować i wszystko znikło, nie? Są tylko takie pojedyncze, już malutkie ugryzienia. Ale był strasznie pogryziony, aż go wszystko swędziało. Dobra. Będziesz żył. Super konio. Chcesz pobiegać? Dobrze, kochani, także dziękuję bardzo za obejrzenie filmiku. Dajcie znać, jak poradziłam sobie w stajni z trzema końmi. Okej, bo jak mówię. Chodź tam już razem. Także bardzo dziękuję za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że nowa kamerzystka całkiem nieźle nagrała. I widzimy się w kolejnych materiałach. Buziaki.